Tak, opłaca się. Cześć, jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Ostatnio w związku ze startem nowej operacji dostaję od was mnóstwo pytań różnie sformułowanych. Czy warto kupić nową operację? Czy opłaca się to zrobić? Czy nam się przepustka zwróci? I tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj odpowiemy sobie na te pytanie i przy okazji zrobimy opening na Hellcase, no bo ostatnio, gdy w CS-ie próbowałem na różne sposoby otwierać skrzynki, to no nic mi się nie zwracało. Pamiętacie, co się działo? Skrzynia, brawo. Ostatnio zmusiliście mnie, żebym zrobił taki jeden opening w CS-ie, także tutaj sprawdzimy może chociaż na Hellcase szczęście się do nas uśmiechnie. 5 skrzynek naraz. Trochę dopomożemy naszemu szczęściu. Digielek, koska, nie, niestety 5 niebieskich skinów, ale o, za 24, ok, czy wyszliśmy na 0, co tutaj było takiego drogiego? Factory New, Auto Sniper, ok. No to taki drop uznajemy. Skoro byliśmy na 0, próbujemy dalej. Był taki rozgrzewkowy drop, gdy cokolwiek innego niż niebieski skin nam poleci, na przykład taka emeczka, to powinniśmy już być fajnie na plusie. Niestety nie tym razem. No to do 3 razy sztuka, cokolwiek mi teraz nie poleci. Idę otwierać dalej. Digielek będzie czerwony! Golden Koi! Proszę bardzo! I widzicie, i 39, jak to jest mało warte, jak gdyby mi poleciało. Mała przerwa od montażysty tego filmu, czyli mnie, bo potem się zagadałem i zapomniałem o tym powiedzieć. Jeśli chcecie skorzystać z Hellcase'a, wejdźcie tutaj, wpisujecie kod Mervo, 70 centów dostajecie za darmo do wykorzystania, a z kodem Mervo15 lub Mervobonus plus 15% przy doładowaniu, czy na przykład doładujecie stówkę i macie 115. Także zapraszam do korzystania z kodów i dalej lecimy z filmem. Wylądowaliśmy tutaj na czwartym miejscu najlepszych dropów ze skrzyneczki. Także widzicie, no niby ten sam czerwony przedmiot jak kałaszek, ale warty o wiele, o wiele mniej. No ale to i tak jest spoko, jest jakiś fajny drop. Zajrzymy sobie tutaj do nowych skrzyneczek, które mają niby skiny z nowej operacji, ale ich w środku nie ma, więc być może pojawią się później, nie wiem. W sensie skin jest na obrazku. Za 90 taką jedną skrzynię jest do wydropienia 4 kosy. Też jakieś fajne inne skiny. Zobaczymy, co nam tutaj będzie leciało z tej dosyć drogiej skrzyneczki. Na początku kałach Bloodsport. Okej, mam nadzieję, że będzie lepiej. Słuchajcie, czy warto kupić nową operację? I to jest pytanie, które się naprawdę mocno przewija. To jest pytanie, które mnie zastanawia. Szczególnie, że ostatnio po każdej operacji robiłem ankietę na kanale, czy kupiliście nową operację, jakie tam dostaliście z niej żeton i tak dalej. I mniej więcej połowa czy 2/3 z was tej operacji nie kupowała, co zawsze mnie zastanawiało, bowiem przy tych ostatnich operacjach, które Valve wydaje, tak naprawdę nie da się wyjść na minus. Jeśli stopniowo rozwiązujemy te misje, jeśli zdobywamy gwiazdki, jeśli wymieniamy na przykład na skrzynki, czy chociażby na skiny do postaci, tak, co jest dosyć opłacalne, to naprawdę nie wyjdziemy na minus. I jeśli ktoś z Was rok temu by zainwestował w tamtą operację, zdobył wszystkie gwiazdki, no to tę operację tak naprawdę w tym roku kupiłby za darmo. O, jesteśmy na plusie w Field Tested StatTraku, fajny, fajny drop. I tak naprawdę teraz tę operację robiłby na czysto. Także rozumiem gdzieś tam osoby, które no w ogóle na przykład nie wydają pieniędzy na żadne skiny, tak? I nie mają niczego i wtedy uznają, że no dobra, nie kupuję operacji, nie robię tego, tak? Natomiast jeśli ktoś z was ma już jakieś na przykład skiny w ekwipunku i wie, że tak czy inaczej będzie grał w CS-a, będzie wykonywał te misje, po prostu grając, robiąc różne rzeczy, no to naprawdę tutaj wydaje mi się, że bardzo prostym rozwiązaniem jest sprzedać jakiegoś skina, porobić tę misję, pootwierać jakieś, zdobywać skrzynki, zdobywać jakieś skiny do postaci. Może mógłbym też zrobić jakiś film w stylu, co najbardziej się opłaca z nowej operacji, tak? Ale w sumie nie wiem, bo to się może płynnie zmieniać, nie wiem. Jeśli byście chcieli, to mogę nad czymś takim pomyśleć, ale ten sposób, który ja robię, czyli otwieranie tych kolekcji skinów, jest no, procentowo najmniej opłacalny, bo będą wam cały czas wypadały te skiny warte tam kilkadziesiąt groszy, tak? Także jest to średnio opłacalne, ale kupowanie za gwiazdki skrzynki, czy kupowanie skiny do postaci na początku teraz zdobywając te gwiazdki, to jest naprawdę dobry sposób i bardzo łatwy, żeby ta operacja wam się zwróciła i dosyć szybko wyszła na plus. Także tak jak odpowiedziałem wam w pierwszym zdaniu tak naprawdę, tak? Na pytanie zawarte w tytule tego filmu, naprawdę warto kupić przepustkę. Jeśli już macie jakieś pieniądze na Steamie, w CS-ie, w skinach, tak czy inaczej, to coś takiego wydaje mi się, że warto zrobić. Ja tutaj na razie liczyłem na jakiś lepszy drop, ale z tych tutaj skrzyneczek eventowych szału nie ma. Tutaj niby Factory New, fajna emeczka, ale za 29 nie była zbyt droga. Proszę, kosa! No nie, nie tym razem. Chociaż to USP też jest jakieś takie ciekawe. Ono może być 35. To nie jestem pewien, czy to też nie jest z jakiejś kolekcji kiedyś z operacji. W tej chwili skrzynie Riptide chodzą po 3, po 4 zł, coś takiego. O, to może być sporo warte, zależy, co nam tutaj dokładnie poleci. 81 Field Tested, bardzo ładny drop. Także w sumie nie wiem, co mogę wam więcej powiedzieć. Jeśli gracie w CS-a, jeśli się nie boicie wydać tych 60 zł, to jak najbardziej wam się to zwróci po prostu grając i jakieś kolejne operacje w przyszłości już będziecie mogli kupować tak naprawdę za darmo, tak? Taka jest moja opinia. No, o, to się niestety na pewno nam nie zwróci. A w ten sposób, który ja odbieram nagrody z tej operacji, bo może też część z was oglądać moje filmy i mówić, no Mervo robi tę misję, wyjmuje skiny za gwiazdki i nic nie dostaje z nich, tak? To na pewno się to nie opłaca. Ja robię taki sposób najbardziej ryzykowny, który może nam dać ogromny zysk, tak? Jak mi wyleci jakiś skin warty, nie wiem, 1000, tak? No to będę mega na plusie, ale w zdecydowanej większości będą mi lecieć skiny te bardzo tanie, tak? I będę tak naprawdę stratny. Ale ciekawostka też jest taka, Że ostatnio przeglądałem 2 lata temu chyba operacja, która była i też otwierałem za nie te skiny, tak? Te kolekcje takie różne i dostawałem te najtańsze skiny. To ostatnio sobie patrzyłem, że ich cena już tak mocno poszła do góry, że nawet ten najdroższy drop w ciągu 2 lat tak podrożał, że spokojnie na tamtej przepustce też wyszedłem na plus. Także no, nie wiem w sumie, co tutaj mogę jeszcze więcej powiedzieć. <laughs> Według mnie warto, tak? Według mnie warto i w sumie im szybciej, jeśli tak czy inaczej gracie w CS-a, jeśli tak czy inaczej te misje robicie, to im szybciej kupicie przepustkę, tym szybciej będziecie mogli sprzedawać czy to skrzynki, czy jakieś inne rzeczy, które wam wydropią po prostu, tak? Przechodząc te misje za gwiazdki i tym wyższa będzie ich cena, tak? Bo z biegiem trwania operacji cena tych różnych skrzynek czy modeli do postaci na pewno będzie powoli spadała. A w przyszłym tygodniu, bo w tej chwili minęły 3 tygodnie, czy było do zdobycia 22 gwiazdki, 10 z pierwszego tygodnia, 6 z drugiego i 6 z trzeciego. W czwartym tygodniu dojdzie kolejne 6 gwiazdek i będzie już ponad 25 gwiazdek i to jest już wartość, za którą możecie sobie wydropić. No nie podoba mi się ta skrzynia. Spróbuję jeszcze parę razy z tej najdroższej, może coś nam wyjdzie. I to już będzie wartość, z której będziecie mogli sobie otworzyć najdroższy skin, model do postaci, czy to CT, czy Terro za 25 gwiazdek. I jeśli to szybko zrobicie, to naprawdę tutaj można bardzo ładny zysk rozkręcić na tym i za wysoką cenę je sprzedać. Także to jest moja propozycja. Jeśli ktoś jeszcze na przykład nie zdobył żadnej nagrody, to warto czekać do tego czwartego tygodnia i za te pierwsze 25 gwiazdek otworzyć jakiś model skina i go opchnąć, nie? Tak mi się wydaje, z tego co tam sobie na szybko patrzyłem, że to jest najbardziej opłacalny sposób w tej chwili. No nie podoba mi się tutaj drop do tej pory. Walniemy sobie jakąś jeszcze inną skrzyneczkę, zobaczymy, na ile nam funduszy wystarczy i potem sobie przejdziemy do jakichś upgrade'ów, do jakichś takich rzeczy. Co my tutaj mamy? Na przykład skrzynię Kolektor chciałem sobie sprawdzić. O, bo tutaj było kilka takich fajnych skinów. 5 na raz za 90. Tu jest kilka skinów właśnie ze starych operacji. Więc tu może być taki drop w sumie, który, o właśnie, taki wygląda jakby nigdy nic, a ten Mac 10 na przykład jest wart 60, ta CZ Factory New 44 i wyszedłem na bardzo mocny plus. Aż jestem naprawdę zdziwiony. No to sobie ją otworzę jeszcze raz. Spróbuj ponownie. Za 90 otworzyłem, za drop za 144. Bardzo dobrze poszło, ale nie, teraz 4. Ojej. 4 skauty, chyba będzie dramat. Nie, 69, też nieźle. Też nieźle, myślałem, że będzie... O, dostaliśmy Golden Koya, 1 na 4 odłamek. Też nieźle, myślałem, że będzie gorzej. Fajna skrzynia.
Dwa skauty, ten Mac 10, może też coś będzie wart, nie pamiętam, ale wcześniej dostałem inny ten. No i też 110, jesteśmy na plus. O, to już mi się ta skrzynia podoba. Lecimy dalej w takim razie, znowu za 5. Nie ma tu kosy, więc to nie jest jakoś tak efektywna skrzynia, że nagle nam coś poleci. Ten Mac nie. To byłby dobry zysk. Teraz zależy w sumie w jakim stanie. 72, ok, no jesteśmy tym razem niestety na minus. Ale kurczę, podoba mi się ta skrzynia. Kolektor, fajna nazwa, bo to jest dla takich kolekcjonerów, którzy tutaj zdobywają sobie skinki z różnych starych kolekcji. 94. Stać nas jeszcze? No, ale mi się podoba ta skrzynia. Mógłbym ją w sumie cały czas otwierać, ale może też sobie spróbujemy coś innego. Mamy jeszcze 300. Mamy jeszcze 300. Nie sprzedałem na razie tamtych skinów, bo potem może pójdę na jakiś upgrade. Spróbuję coś takiego zrobić. To może Prince 1 za 240. Próbujemy. Otwórz. No to jakby... Ach. Jak ja nie lubię, jak tak wokół nam wypadają takie dobre przed... To jest tyle warte! 463! O proszę! No to podwójny zysk zrobiliśmy. No to ja sprzedaję. Mamy 500 w tej chwili. Próbujemy dalej. No to co, dwie na raz? Ja w życiu nie sądziłem, że ta AWP będzie tyle kosztowała. Ale to był dobry drop. Nie no dobra, po jednej. No większe emocje. Jak tak ładnie oddało. No nie Howl, niestety. Ta koska? Nie wiem, ile może być warta. Powiem wam, nie mam pojęcia. 156, a w StatTraku Battle Skirt, okej. No to nie za ciekawie. Próbujemy dalej jeszcze. 240. Oczywiście tak jak ja zrobiłem, czyli sprzedałem tę AWP i chciałem otwierać dalej, to nie jest dobry sposób. Już myślałem, że karambicik by na pewno był dobry, sporo wart. Bo jednak w takich sytuacjach warto się zatrzymać, podziękować za zysk i wypłacić, czy coś takiego. A tak to potem polecieliśmy i straciliśmy na tym. Field tested za 154, ile mamy jeszcze? 211. Na Prince'a nas nie będzie jednego stać, ale nas stać jeszcze na przykład na Diamonda. Otwórz. Czy kiedykolwiek dostaniemy jakiegoś Dragon Lore'a, coś takiego? Tylko nie to, nie. To jest chyba najgorszy drop z tego, co pamiętam. Z tej skrzyneczki. Dobra. Idziemy aktualizować, idziemy, albo nie, najpierw zrobimy kontrakty. Powrzucamy te różne tanie skiny, które nam tutaj leciały wcześniej. Czy tanie jak tanie, jak dla kogo, prawda? 167 od 133 do 200, dobra. 165 Talon Knife Safari. Fajny drop, podoba mi się. Wrzucam kolejne.
Podpisz kontrakt. Powiem wam, wolę podpisywać takie kontrakty i sobie wymieniać w ten sposób przedmioty, niż robić upgrade'y. Te upgrade'y mnie trochę stresują, gdy wiem, że mogę wszystko naraz stracić. 344. Od 275 do 413. Karambicik, Stained, Factory New. Fajny drop. Co tu jeszcze mogę takiego powrzucać? O, tu są jakieś tanie przedmioty na końcu. Za 2-3 dolary. Za 35, 23 i 26, dobra, za 191. Podpisujemy kolejny kontrakt. 212 Flip Knife Slaughter. O, field tested w StatTraku. Ładnie. Próbujemy teraz porobić jakiegoś upgrade'a. Ja wiem, że wy byście chcieli, żeby Mervo coś ciekawego ulepszył. Dwa Asimowy, trzy Asimowy. O, to jest taki upgrade z Asimowów. Czy jestem w stanie ulepszyć na jakiegoś lepszego Asimowa? To by było dosyć zabawne. Trzy Asimowy. O, trzy Asimowy możemy ulepszyć na takiego Asimowa. 36%. <laughs> No nie wiem, czy czegoś jeszcze nie dołożyć, ale nie, no to będzie taki Asimowy kontrakt, Asimowy upgrade. A myślę, że wpadnie, jest szansa. 36% mamy. No i nie tym razem, niestety poleciało dalej. Przegrywasz. Czy co, próbujemy jeszcze? To teraz trzy kałachy na tego kałacha, jeszcze raz. Cztery kałachy damy. Zwiększymy troszeczkę szansę. Cztery kałachy na jednego kałacha, Factory New StatTraka. Asimov musi się udać. 48% teraz już musi siąść. Jeszcze proszę! Uff. Powiem wam, że nie tak to sobie wyobrażałem. I co, poddamy się już z tego Asimowa? Chyba się będziemy musieli poddać. Nie tak to sobie wyobrażałem, że tak będzie nam szło. Mamy to! Jest Karambit Tiger tu. Uff, no trzeci upgrade. W końcu coś nam wpadło. Okej, no to teraz może tego digielka. O nie, nie, to chcemy wyrzucić. Tego digielka na jakiegoś digielka. Chociaż nie. Teraz zrobimy coś, co powinniście zrobić wszyscy. Czyli takiego digla zamienić na rewolwer. Czy są w ogóle skiny tyle warte? Najdroższy rewolwer, jaki jest, to Fate Factory New w StatTraku. I ja mogę ulepszyć na przykład USP na niego. O, 63% możemy sobie spróbować z takim <laughs> kontraktem. Znaczy nie kontraktem, tylko upgrade'em. Proszę jeszcze trochę. No dlaczego tak mi dzisiaj nie wchodzi nic? Czwarty upgrade i tylko jeden nam wyszedł. Dlaczego tak się dzieje? Kasujemy to. Nie no, nie chcemy ceny od najwyższej, bo to byłoby słabe.
O, ta AWP już nam dzisiaj raz poleciała, więc próbujemy kolejny raz. Raz ją dostaliśmy. Nie, no słuchajcie, nie bawię się już tak. Kończę to z wami. Stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Nie, nie, nie wychodzi. Nie, kończę z tym.